Chcieliśmy dzisiaj zaprezentować uchwaloną w komisji ustawę o weteranach, którzy działają poza granicami kraju. Jest to ważna, oczekiwana ustawa, ustawa, którą zajął się dopiero rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego i jesteśmy na finale. Proszę pani o, o szczegóły.
Szanowni Państwo, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku do obecnej chwili w misjach poza granicami kraju uczestniczyło około stu tysięcy naszych polskich żołnierzy i funkcjonariuszy, jak również pracowników cywilnych. Obecnie mamy pięć misji, są to misje cztery natowskie, jedna unijna. I uregulowaliśmy sprawy dotyczące weteranów działań poza granicami kraju. Została powołana podkomisja, której miałam zaszczyt przewodniczyć, i ta podkomisja przygotowała sprawozdanie. Zostało wczoraj jednomyślnie przez wszystkie opcje polityczne przyjęte na Komisji Obrony Narodowej. Teraz przed nami drugie czytanie, trzecie czytanie i mamy nadzieję, że ta ustawa ujrzy światło dzienne jeszcze w tej kadencji. Chciałam jeszcze dodać, że bardzo dużo pomogły nam dwa stowarzyszenia, Stowarzyszenie Kombatantów Misji Pokojowych, jak również Stowarzyszenie Poszkodowanych i Rannych, które, którym przewodniczy pan Daniel Kubas. To są ci wszyscy, którzy uczestniczyli w wojnie w Iraku i w Afganistanie. Dziękuję bardzo.
Ja tylko dodam może tyle, że praca nad tą ustawą była dosyć żmudna. Trwała prawie pół roku, z tego względu, że staraliśmy się dać głos wszystkim środowiskom zainteresowanym. Zostali wszyscy wysłuchani. Praca przebiegała bardzo twórczo, ponieważ przejmowaliśmy jako posłowie poprawki płynące z tych środowisk. Dlatego też ta ustawa cieszy przede wszystkim te środowiska, do których jest skierowana, co jest naprawdę wartością szczególną tej ustawy. Jest to ustawa rządowa, natomiast my posłowie dołożyliśmy wszelkich starań, żeby ona nabrała już takiego kształtu, aby weszła w życie i żeby było jak najmniej poprawek. Dlatego też staraliśmy się o różne ekspertyzy, wysłuchiwaliśmy różnych głosów. Ustawa ta porządkuje pewne sprawy, dzieli weteranów na weteranów i weteranów poszkodowanych. Oczywiście jest taki dział, gdzie mówi się o uhonorowaniu właśnie weteranów działań poza granicami kraju. Są to odznaczenia. Takie odznaczenia funkcjonują już na świecie, na przykład w Stanach Zjednoczonych jest to Purpurowe Serce, u nas to będzie wojskowe odznaczenie honorowe za kontuzje i rany właśnie odniesione w tychżeż misjach.
Oprócz tego są to świadczenia przysługujące weteranom poszkodowanym i w zakresie opieki zdrowotnej, jak również w zakresie takiej pomocy socjalnej. Te, ta pomoc jest skierowana również do rodzin, co jest bardzo takie głęboko humanitarne. Na przykład opieką psychologiczną będą objęci nie tylko weterani, ale również ich rodziny. Ponadto w, właściwie w takim ośrodku leczniczym, w Lądku Zdroju, w domu weterana będą mogły przebywać również rodziny, zamieszkiwać rodziny z weteranami podlegającymi rehabilitacji i leczeniu i uczyć się tej opieki nad właśnie poszkodowanym weteranem, co jest taką wartością też niezwykłą. Oprócz tego no, wszelkiego rodzaju ulgi, także asysta honorowa na wniosek rodzin lub stowarzyszeń przy pogrzebach zmarłych weteranów. To są tylko niektóre rzeczy zawarte w tej ustawie. Ważne jest to, że ustawa jest bardzo precyzyjna i że pojawiły się już projekty rozporządzeń, również dotyczące okresu przejściowego. Środowiska przyjęły to z zadowoleniem, otrzymaliśmy liczne podziękowania, dlatego mamy głęboką satysfakcję płynącą właśnie z pracy nad tą ustawą.
Ja jeszcze dodam, że dotyczy to żołnierzy, dotyczy to Biura Ochrony Rządu, S K W, A B W, A W, jak jednocześnie Straży Granicznej, Straży Pożarnej, jak również pracowników cywilnych, którzy są zatrudnieni w tych urzędach i są również uczestnikami misji. Chciałam dodać, że polski rząd pragnął zadośćuczynić wszystkim uczestnikom, którzy walczyli o pokój na świecie.
Ja jeszcze dodam, że ta ustawa jest też ważna w kontekście następnego roku, w którym będziemy się zajmować problemami osób starszych i osób wykluczonych, bo weterani do tej pory, gdy nie było tej ustawy, czuli się w jakimś sensie wykluczeni. My tam też zawarliśmy na przykład takie rzeczy, które dotyczą możliwości podejmowania studiów po zakończeniu właśnie służby w misjach i to studiów jednolitych magisterskich, studiów podyplomowych, mających dofinansowanie, co oznacza, że ci ludzie mogą być dalej aktywnymi członkami społeczeństwa. Nie muszą się czuć kimś, kto już no właściwie jakiś etap życia zakończył i pozostaje mu tylko bierna wegetacja. Mogą być dalej aktywnymi ludźmi pracującymi również, bo mają pierwszeństwo podejmowania pracy, na przykład w urzędach podległych ministrowi Obrony Narodowej czy ministrowi spraw wewnętrznych. Więc jest, jest to bardzo ważna ustawa również w takim aspekcie psychologicznym, humanitarnym.